Serce metropolii bije na zielono, a jednym z takich najważniejszych naczyń krwionośnych, które kiedyś transportowały materiał podsadzkowy właśnie po naszej metropolii, była linia kolei piaskowej numer 309, już zlikwidowana parę lat temu, ale nadal pełna niespodzianek, bo to nie tylko piękne, zielone miejsce, po którym można spacerować dosłownie kilometrami, ale znajdziecie tutaj również ciekawostki techniczne, na przykład most zsypowy Wojciech. Pamiętacie, jak ostatnio wyskoczyliśmy z krzaczorów? O, tam sobie stoją autka. No i zobaczyliśmy inne krzaczory. No to właśnie tutaj dalej biegła linia kolei piaskowej numer 309 i my tutaj po tym naprawdę niepozornym śladzie idziemy dalej w Biskupice. No i dzisiaj się zapowiada na ładną gratkę historii techniki. Mijamy sobie szpital w Biskupicach z lądowiskiem dla helikopterów. I dzisiaj no, trudno uwierzyć, że tutaj się mogła zmieścić lokomotywa i pociąg, ale są na YouTubie dostępne materiały, gdzie widać, jak ta linia funkcjonowała. I to było naprawdę bardzo, bardzo jeszcze niedawno, bo z tego, co doczytałam, to całkowita likwidacja linii nastąpiła w latach 2017-2018. Czyli widać, jak szybko natura odbiera to, co jest jej. A my musieliśmy być sporym zaskoczeniem naprawdę dla ludzi, którzy przyjechali w odwiedziny do kogoś bliskiego do szpitala i <laughs> zobaczyli nagle ziomków, którzy wyskakują z krzaczorów. Jesteśmy w Biskupicach, jak już mówiłam, i tutaj w tym końcowym tak naprawdę odcinku, do którego gratki się zbliżamy, mamy też ruiny innego wiaduktu. No bo tak przypuszczam, cóż by to innego mogło być i w jakim celu. Tutaj funkcjonował zresztą taki punkt kopalni piasku, kotlarnia, która też już nie funkcjonuje. Także dzisiaj mamy tutaj skreślone 60 i inne takie przekazy, natomiast no, ewidentnie tutaj też był jakiś element infrastruktury kolejowej. Jeżeli wiecie, co to było, no to standardowo proszę o pomoc. A my zbliżamy się do miejsca, z którego niestety możemy zostać pogonieni. A dlaczego, to wam powiem za chwilkę.
Przechodzimy właśnie nad ulicą Drzymały. Tutaj jeszcze jakieś wyznania miłosne. Po jednym z wiaduktów, ale oj, powiem wam, nie jest to w najlepszym stanie technicznym. Czy chcieliśmy tu iść? No nie mamy trochę wyboru, bo tam jest most podsadzkowy. I podobno jeszcze jakiś czas temu zdarzało się, że ktoś się pojawił tutaj, kto przeganiał z tego mostu, no ale jak widzicie teraz to już jest raczej nieaktualne. Swoją drogą tu jeszcze zostały podkłady kolejowe. No, a dlaczego Wojciech jest taki specjalny? Bo jest on mostem podsadzkowym. Ktoś miał twarde hamowanie. I most podsadzkowy służył temu, żeby szybciutko wyładować piasek do takiej specjalnej niecki. W powojennej Polsce zastosowano taką specjalną technologię, że pociąg nie musiał wyhamowywać, tylko wystarczyło, żeby zwolnił do około 5 km na godzinę i po prostu następowało rozładowanie tego towaru. Tak, tu mamy jeszcze bocznicę. Tak? No pewnie jak kotlarnia tu jeszcze niedawno funkcjonowała, no to rzeczywiście gonili, bo tego rodzaju miejsca, no co by tu dużo gadać, przyciągają uwagę. Też most taki zsypowy znajduje się przy szybie Pułaski w Katowicach. Tam można go sobie spokojnie z bliska zobaczyć. My sobie bezpiecznie Wojtusia obejdziemy. Tutaj piękne widoki malownicze, a w tle bloki. No, bo to jest właśnie nasze zielone serce aglomeracji. No i tutaj, gdzie my teraz sobie tuptamy, po prostu pociągi, które zmierzały dalej, jechały, a te, które miały się tutaj rozładować, częściowo lub całkowicie, no to przejeżdżały właśnie przez ten specjalny most. No, ten most przy szybie Poniatowskiej, choć byłam tam dawno temu, ale podlinkuję wam film, to jednak mam wrażenie, że był W lepszym stanie. No. Ale tak jak mówię, to było z 5 lat temu, jak tam byłam ostatnio. Zwróćcie uwagę tutaj na tę nieckę. No właśnie do niej zsypywany był piasek i piaskiem wypełniało się nieczynne już wybrane wyrobiska górnicze. Całkiem długaśny most, no bo tutaj właśnie te specjalne wagony rolkowe wjeżdżały i przypuszczam, no chociaż mogę się mylić, ale to też pewnie był most samowyładowczy. Podejdziemy sobie jeszcze kawałeczek dalej, ale generalnie, jeżeli chodzi o czasy współczesne, dzień dobry, to był już w miarę koniec tej linii, bo ona leciała od Haudeksu Szombierki właśnie do Biskupic. No, super. Cieszę się, że wreszcie Wojtusia odwiedziłam, bo nie ukrywam, chciałam to zrobić już dawno, ale jakoś nie było okazji. A tutaj przykład tego, co zawsze mnie boli przy okazji takich spacerów. Może spróbujemy to wyciągnąć, ale po prostu wszechobecne śmieci. Ludzie, no tutaj naprawdę nic nie jeździ od stosunkowo niedawna. I zresztą <laughs> nawet gdyby było inaczej, to czy to jest powód, żeby robić z terenów zielonych śmietnik? Hasiok, po naszemu hasiok. Przed nami droga krajowa 88, która tak naprawdę jest starą autostradą, starą Deutsche Autobahn i wytyczona została no jeszcze w czasach przedwojennych, ponieważ jak wiecie, dawniej Bytom to był Beuthen, Zabrze Hindenburg, zresztą bardzo późno uzyskał w ogóle prawa miejskie, to bardzo długo była największa wieś w Europie, ale za to jaka wspaniała. I oczywiście Gliwice, czyli Gleiwitz. I te trzy miasta tutaj po przedwojennej stronie granicy niemieckiej formowały tak zwane Trójmiasto. Był tutaj koncept uformowania właśnie Trójmiasta i stąd na przykład w Zabrzu mamy ten piękny hotel Admiralspalast w stylu Art Deco, bo to miała być właśnie taka perła, tu naprawdę miało być z pompą. To był bogaty rejon, prestiżowy i tak tu właśnie miało być. Ale wiadomo, że wojna niszczy wszystko i losy miast potoczyły się inaczej. I cały ten koncept Trójmiasta upadł. I tutaj niektórzy mówią, o tak, Trójmiasto, dlatego jest Neptun w Gliwicach na fontannie. Znaczy spoko, <laughs> ale Neptun jest dlatego, że Gliwice mają port, są miastem portowym i jeżeli chodzi o kanały Kłodnicki i Gliwicki, liznęliśmy troszkę tego tematu, tutaj też wam podlinkuję film.
No i cóż, ten transport rzeczny też w tej chwili jest właściwie wskrzeszany na potrzeby turystyczne tutaj. Wiecie co, jednak idziemy dalej. I dobrze, bo mamy więcej ruinek i w ogóle słychać pociąg, ale go nie widać. Chyba pojechał. Nieważne, jesteśmy w bezpiecznej odległości. I już mówiłam, nie, no dobra, już tutaj nic nie będzie, zaraz tylko skrzyżowanie i w ogóle nie ma sensu, ale wiecie co, bardzo jest sens, bo jeszcze przypomniało mi się, jak sprawdzałam mapę, że jest tam coś, co w sumie może nie istnieć i wtedy mój pesymizm będzie jak najbardziej tutaj, jakby to powiedzieć, legitymizowany. O, już wiem, czemu Bartek odbił w krzoki, bo zobaczcie, co tam jest. Tam jest zabrzańskie fortum, to bieżące, tak? Te białe bloki to jest elektrownia, ale tamte cudowne kominy, troszeczkę bardziej na prawo od tego biało-czerwonego, to są z naszej kochanej elektrowni na Zaborzu. Wszystko tutaj jest połączone.
Po prostu to były takie, wiesz.
No, ja jestem blondynką. Tak, tutaj był Michał nastawnia i rzeczywiście ona jest do dzisiaj zaznaczona na mapie, ale te kable kopali, bo prawdopodobnie stało się to po prostu przy rozbiórce budynku nastawni. Najpierw źle spojrzałam na mapę, myślałam, że będzie kawałeczek dalej i w lewo, ale coś za daleki dystans przeszliśmy. No nic, no słuchajcie, idąc w tamtą stronę dojdziemy do Gliwic. My chyba jak na razie nie piszemy się dalej na ten spacer, chociaż na pewno jest on bardzo ciekawy. No niemniej jednak dotarliśmy w ciągu w sumie niecałego roku od Haudeksu do tutaj właśnie Biskupic do Wojtka. I oczywiście to nie jest dystans, który musicie pokonać w kilka miesięcy, tylko po prostu musiałam odpowiednio znaleźć czas, żeby tę trasę pokonać i przeanalizować każdy z jej odcinków. Czy to jest koniec przygody z Zandbaną na tym kanale? Absolutnie nie, bo kolej piaskowa to jest moja fascynacja od dawna, więc na pewno jeszcze nie jednym szlakiem ruszymy, a może nawet tam dalej w stronę Gliwic. Kto wie, bo chciałabym Was jeszcze zabrać między innymi do źródeł Bytomki i do ujścia Bytomki, czyli chciałabym, żebyśmy razem przeszli właśnie od Karbia Miechowic aż po Gliwice, gdzie Bytomka wpływa do Kłodnicy. Ale wszystko w swoim czasie. Także, moi drodzy, tym właśnie unikatowym zabytkiem techniki Was żegnam. A jeżeli bardzo lubicie to, co lubię i chcielibyście mnie wesprzeć, to proszę rozważcie zostanie moim patronem albo kupienie mi kawy w serwisie Buy Coffee. Dziękuję bardzo i do następnego.